Witam, z tej strony podróbka wszystkich youtuberów razem wziętych. Kupcie mi kurwa pop filtr, bo jednak to audio jest chujowe. Ta gra to największy krap jakikolwiek widziałem. Pomijając oczywiście serię Energeia, w której przedstawię krapy. No ale kurwa, gra, gdzie są sąsiedzi. Czemu to wszystko jest w pierdolonym Comic Sansie? Nie ma innej czcionki, tylko ta jest najpiękniejsza na świecie? Do chuja. Jak się mogę nazwać? Super oryginalny nickname. Tak samo oryginalny jak mój nickname na YouTubie. Oba są chujowe. O kurwa. Zbyt mądry. Doskonale odwzorowywuje moją osobę na YouTubie. Jakiś pierdolny Janusz, to jestem ja właśnie. Kolor. O, na to czekałem, na takie opcje w tych gierkach, nie? Na to... Na chuj mi to tak szczerze, nie no, nie mam żadnej postaci w necie, nara. No nie, no zresetowało.
Oh, also, I forgot to mention, what the fuck is going on?
Obrażają mnie chyba. Zajebiste macie kieszenie jakieś z przodu? Co? Co? Nie chcę żadnej pomocy, co to jest? A, mogę się z innymi zmierzać. W tej przecudownej grze możemy zrobić sam nie wiem co. Car Repair. Zawsze marzyłem o naprawianiu samochodów sąsiada. Chyba też ma dosyć tego kurwidołku zwanego moim kanałem i chcą spierdolić. Ale czy to im się uda? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku. No kurwa, co za debil. Co za debil, na gwóźdź najechał, o Jezu, ale śmieszna komedia. Co jest kurwa? Jakaś lista? Co ma zrobić z tym sznurem? A, to jest jakiś tutorialik. Co jest? No, no, no. Co? Czemu masz powiesić? Powieś siebie, nie samochód. Ta gra. Zabijcie mnie. Co jest? No, jakieś ciuszki. Ej, co jest? Moje ciuchy. Czy to znaczy, że mogę zabić swojego sąsiada? Piłą mechaniczną? Ej, co jest? Nie mogę go chyba zabić. To się przełącza postać. No jednak chujowa ta gra. Co jest? Zostaw to. Leszczu, słaby jesteś. Ta, fajnie. Co ja mam niby zrobić teraz? Nie, za słaby jesteś. Weź w ogóle zabij się jak najszybciej. Dobra, przełączamy go. Co ja mam rower przesiąść na pół?
Aha, że ja nie pomyślałem. Ej, co jest? Pa, rękę sobie uciął. Znaczy łokieć, no wiecie. Już chyba wiem. Czekajcie, kliknę to i drewno, to ma dużo sensu. Może skraftuję crafting table. No ja nie wiem, czy ty jesteś z siebie dumny? To fajnie. No i co ja mam ci pomóc? Czemu się za głowę łapiesz, cwelu? Co ja mam tutaj zrobić? No. Koksy to wy nie jesteście. Pa, przestawili samochód. Ja. I chuj? Co można robić z cegłami, myślę? No na pewno można się nimi zajebać. Ale wesoła muzyczka. Daje mi dużo siły do myślenia. Nie wiem, o co chodzi. Co jest? Jak ja mam temu cwelowi pomóc? Co, mogę wejść do domu? Nie mogę.
Who can say where the road goes, where the day flows?
Co to jest? Dopiero pierwszy raz to widzę. I nie gadaj, że to tylko wystarczyło. Kurwa, nie wierzę. To jest symulator jak się zabić 2016. Nie wpisujcie nigdy w Google jak się zabić, tylko podpalcie sobie tą grę. Smile, hehe, bardzo ci dziękuję za to, że kupiłeś mi tą gierkę. Jak bardzo musieliś mnie nienawidzieć. Ktoś był najwidoczniej głodny. O, to jest myśl. Patrz, mam młotek, nie wiem, co ogólnie zrobię. Co on robi właściwie? Toż to jest mądre. Pa. Dajesz, koksie. Kozaku, jestem z ciebie dumny. Lecisz jak moje suby na YouTubie. Co jest? O, suby się zatrzymały. Aha. I że co? To jeszcze nie jest koniec? Czekaj, czuję się zadziwiony, że to jeszcze nie jest koniec, bo myślałem, że tylko tutaj o to chodzi, nie? No. I nie gadajcie, że tylko koło? Serio, kurwa, koło trzeba wymienić. Jak bardzo ta gra nienawidzi ludzi. Kto ją tworzył? Zaraz zobaczymy. Jakie quality! Toż to jest... To jest lepsza jakość od tej, co mam na YouTubie. Ta treść... Nie, moje filmiki są gówniane. Nie wierzę.
Kurwa, załamałem się. Jaki to jest poziom zjebania umysłowego? Level naky, nie? Ten mój kanał jest tak samo żałosny. Patrzcie, dostałem złoty puchar. Według mnie special na 1K był o wiele śmieszniejszy, fajniejszy, bo ogólnie to zależało od gry. W Pacie i Macie nie macie wyścigów. No nie miałem za dużo się do wygadania, trzeba było trochę pomyśleć. Centauri Production, jeżeli to wy zrobiliście tę grę, to bardzo współczuję, że wydajecie ją na Steama i ogólnie ludzie piszą, że to jest crap. No, lepszej gry bym nie zrobił, ale... No ale... Nie muszę być jednak krytykiem kulinarnym, żeby wiedzieć, że zupa jest za słona. Takie mądre słowo to takie cytaciki z neta jednak biorę, bo wiecie, jednak przed ludźmi trzeba nimi <laughs> zaszpanować, że jednak nie jest się jakimś jebanym debilem, ale jednak się jest i do tego używa się takich słówek i sformułowań i to tyle na tym kanale, znaczy bodajże nie, to nie jest koniec kanału, to jest koniec tego odcinka. Jak bardzo żałosne to było, to nie wiem, dlaczego to oglądaliście. Czy ktoś to w ogóle ogląda? Nie wiem. Czuję się, jakbym robił te filmiki tylko dla siebie, ale i tak wiecie, że was szanuję. Nie wiedziałem, że moje odcinki zasługują aż na tyle wyświetleń i <laughs> łapek w górę. Bo jednak mogę wam wstawić gówno, to i tak będzie miało z 1000 wyświetleń. No oczywiście mi się ten odcinek nie podobał, więc sam daję sobie łapkę w dół, znaczy nie! Nie, oczywiście, broń Boże, nie. To tyle pitu pitu na koniec, jak coś to piszcie, że w 5. minucie filmu jest dropnąłem kosę. Do widzenia.